Dzisiaj przedstawię wam dziesięć najniebezpieczniejszych ulicznych narkotyków. Uwaga, może być drastycznie. Skopolamina, inaczej nazywana jest oddechem diabła. To właśnie tym narkotykiem są zalane ulice Kolumbii. Skopolamina to bezwonny i bezsmakowy proszek, który po wdmuchnięciu w twarze zażywających kompletnie tłumi ich silną wolę oraz blokuje pamięć. Naziści oraz C I A korzystały z tego narkotyku podczas drugiej wojny światowej i zimnej wojny z nadzieją na to, że narkotyk zadziała jako swoiste serum prawdy podczas przesłuchań. Ale narkotyk jest na tyle silny, że może powodować niewydolność oddechową oraz halucynacje. Po zaledwie kilku minutach ofiary są kompletnie podatne na łaskę i niełaskę osób, które podały im narkotyk. Ofiary często są rabowane, napadane na tle seksualnym, czy same dobrowolnie oddają wszystkie oszczędności z kont bankowych pod wpływem narkotyku. Co roku dochodzi do pięćdziesięciu tysięcy przestępstw z wykorzystaniem skopolaminy. Pod numerem dziewiątym Purple Drank. Ten narkotyk nazywany jest po prostu syropem. Ten śmiercionośny koktajl został spopularyzowany w społecznościach hip-hopowych. Po jego zażyciu odczuwa się zawroty głowy i jednocześnie euforię. Jest to mikstura cukierków, napoju gazowanego i syropu na kaszel zawierającego pochodną morfiny, kodeinę. Duża zawartość tego ostatniego powoduje wygaszanie systemu nerwowego, co wiąże się z problemami oddechowymi, drgawkami oraz problemami serca. Napój jest znany z tego, że często był przyczyną zgonów artystów hip-hopowych, w tym producentów Big Hawka oraz D J Screw oraz rapera znanego jako Pimp C w dwa tysiące siódmym roku. Miejsce ósme. Metamfetamina. Metamfetamina po raz pierwszy była wykorzystywana przez żołnierzy podczas drugiej wojny światowej, którzy zażywali ją, żeby pozostać czujnymi na warcie. Ale dzisiaj Amerykanie walczą z prawdziwą plagą metamfetaminy. Kiedy metamfetamina jest palona albo wciągana, powoduje uczucie euforycznego uniesienia, ale po czasie jest efektem uszkodzeń mózgu oraz przyspieszonego starzenia się. Miejsce siódme. A H siedem dziewięć dwa jeden. Przez pewien czas ten narkotyk był całkowicie legalny w Wielkiej Brytanii, mimo iż w działaniu przypominał heroinę i miał osiemdziesiąt procent podobnej mocy jak morfina. Ten całkowicie syntetyczny narkotyk jest produkowany w Indiach i Chinach i można go zamówić przez internet za kwotę dwudziestu dwóch dolarów, do czego oczywiście was nie namawiam. Wykorzystuje się go do produkcji syntetycznej odmiany marihuany. Brytyjski toksykolog John Ramsay twierdzi, że brak testów narkotyków na ludziach powoduje, że są one niebezpieczne, gdyż ludzie nie znają toksyczności tych specyfików. Zażywający A H prosto do żył zwiększają ryzyko gangreny, zakrzepów krwi oraz innych infekcji. Narkotyk bardzo łatwo przedawkować, jeśli przyjmowany jest on doustnie, a w szczególności mieszanie go z alkoholem może powodować zatrzymanie akcji serca lub śpiączkę. W dwa tysiące trzynastym roku narkotyk ten zabił sześćdziesiąt osiem osób, w tym Jasona Noka, który przedawkował, próbując walczyć z bezsennością.
Miejsce szóste. Flakka. Flakka jest nazywana szaleństwem za pięć dolarów. Zaledwie za pięć dolców można kupić ten syntetyczny stymulant i zapewnić sobie agresywny high. Flakka podnosi temperaturę ciała do czterdziestu jeden stopni Celsjusza. W tym hipertermicznym stanie doznaje się delirium i stanów paranoicznych, które wciągają zażywających w stan wściekłości. Jako przykład można powiedzieć, że potrzeba aż pięciu osób, by powstrzymać jedną osobę po zażyciu flakki. Zdarzały się przypadki, że osoby po zażyciu narkotyku myślały, że są superbohaterami albo że stanęły w płomieniach. Nadużywający tego specyfiku trafili na pierwsze strony gazet, kiedy to biegali nago po ulicy, uprawiali seks z drzewami czy też nabijali się na płoty, wierząc, że są uosobieniem szatana. W dwa tysiące piętnastym roku narkotyk ten zabił pięćdziesiąt osób. Miejsce piąte. trzynaście i pół miliona ludzi na świecie chociaż raz w życiu wciągało, paliło tudzież wstrzykiwało sobie heroinę. Relaksujący, aczkolwiek niesamowicie uzależniający środek przeciwbólowy. Heroina wycisza funkcje życiowe organizmu. Mieszanie jej z alkoholem jest śmiertelnie niebezpieczne, gdyż wtedy pobudzone zostają te same partie mózgu, które są odpowiedzialne za regulowanie pracy serca oraz płuc. Powoduje to, że ofiary duszą się własnymi wymiocinami, doświadczają uszkodzeń mózgu, zapadają w śpiączkę. Rocznie z powodu przedawkowania heroiny umiera osiem tysięcy Amerykanów. Zażywający heroinę dożylnie są trzysta razy bardziej narażeni na śmierć z powodu infekcji serca. Ponad trzy miliony osób z powodu nakłuwania się tą samą igłą została zarażona lub zaraziła drugą osobę wirusem H I V. Miejsce czwarte. Crack. Crack to bardzo potężny rodzaj kokainy. Palony powoduje intensywne doznania euforii, zwiększonej czujności i agresywności. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku C I A niszczyła całe sąsiedztwa, rozprowadzając ten narkotyk wśród czarnej młodzieży, żeby pomóc tym samym zebrać fundusze na armię amerykańską przebywającą wtedy w Nikaragui. trzydzieści lat później prawie półtora miliona Amerykanów wciąż jest uzależnionych od tego narkotyku, który zbiera śmiertelne żniwo w liczbie sześć tysięcy osób rocznie. Częściowo jest to spowodowane wojnami gangów, jakie są prowadzone w wybranych wcześniej przez C I A społecznościach lokalnych. Użytkownicy doświadczają psychozy, ataków serca, niewydolności nerek oraz zatrzymania oddychania. Miejsce trzecie. Bath salts. Potocznie nazywany solą do kąpieli, syntetyczny stymulant powoduje podniecenie i działa niczym energetyk dla naszego organizmu. W dużych dawkach powoduje kompletne nieopanowanie i prowadzi nawet do kanibalizmu. Spowodowane jest to tym, że osoby zażywające ten narkotyk doświadczają psychoz. W dwa tysiące dwunastym trzydziestojednoletni Rudy Eugene zjadł twarz bezdomnego człowieka, będąc pod wpływem tego narkotyku. Zaraz potem został śmiertelnie zastrzelony przez policję. Moment, jak narkotyk pojawił się na wszelakich imprezach, był tragiczny w skutkach z racji tego, że był mylony z ekstazji.
Tylko w dwa tysiące trzynastym roku dwadzieścia trzy tysiące ludzi poddanych było hospitalizacji z powodu bath salts, gdzie narzekali oni na silne drgawki i halucynacje. Zdarzały się też przypadki śmiertelne. Miejsce drugie. Wunga. Jest to niesamowicie tani, ale bardzo silny i toksyczny narkotyk, który dużą popularność zdobył w R P A. Wunga jest białym proszkiem, który jest dodawany do marihuany i palony wraz z nią w skręcie. Zwiększa ona działanie marihuany, a więc odczucie relaksu i powoduje halucynacje. Wunga zrobiona jest z proszku do prania, trutki na szczury oraz leku na H I V, tak aby zwiększyć halucynogenne właściwości marihuany. Nie ma jednak jeszcze żadnego medycznego dowodu na to, że ten ostatni składnik rzeczywiście zwiększa moc narkotyku. Popularność wungi spowodowała, że gangi nim handlujące zaczęły napadać na chorych na H I V i kradły im leki. Dokument portalu Vice pokazał, że osoby zażywające wungę same często zarażają się tym wirusem, byleby mieć dostęp do leków, z których mogą stworzyć narkotyk. Palenie wungi powoduje ataki serca, krwotoki wewnętrzne, a nawet w niektórych przypadkach bolesną śmierć. Miejsce pierwsze. Krokodyl. Milion Rosjan jest uzależnionych od tego narkotyku, który można opisać jako heroinowy opiat. Jest to mikstura kropli do oczu, benzyny i kodeiny. Za jedną trzecią ceny normalnego opiatu daje takie same euforyczne stany. Raz zażyty narkotyk powoduje jednak zgrubienie skóry, która zaczyna przypominać skórę krokodyla. Ewentualnie może też spowodować gangrenę, która wyniszcza organizm od środka. Długość życia uzależnionych od krokodyla to raptem rok. Narkotyk powoduje uszkodzenia mózgu oraz innych organów. Uzależnieni najczęściej zarażają się także wirusem H I V z powodu igieł, którymi wprowadzają narkotyk do organizmu. Czasem potrzebne są amputacje kończyn, w których po czasie zaczynają pojawiać się białe robaczki. Zbliżają się święta i wy też możecie być świętymi Mikołajami. Jestem właśnie na szlachetnej paczce, którą spakowaliśmy z ekipą Mediacraft Polska. By usłyszeć o całej akcji, poznać jej szczegóły, a może przyłączyć się do niej, kliknijcie tutaj lub sprawdźcie link w opisie na dole, by zobaczyć, jak Mediacraft przygotowuje szlachetną paczkę. Piszcie jeszcze w komentarzach o waszych najlepszych prezentach świątecznych. To by było na tyle, a my widzimy się już niedługo. Piona!